Hi guys, witajcie na moim kanale, nazywam się Lexy i w dzisiejszym odcinku będzie vlog, taki luźny wio- vlog, taki luźny vlog z mojego dnia. Ja dzisiaj się wybieram na fancy makeup do Magdy Pieczonki, teraz na dziesiątą. Czy ja jestem gotowa? No umyłam twarz, zrobiłam peeling, żeby mieć jak najgładszą twarz, chociaż moja cera... Yeah, she's not my friend right now. Nie wiem, czy ja będę mogła tam w ogóle pokazywać wam, co my robimy, bo my robimy coś do, dla, do Magdy, w sensie do jej jakiegoś projektu. Ja nie wiem, czy będzie mogła pokazać wam efekt. The, oh my gosh, Diego. Tak, która jest godzina? dziewiąta trzydzieści sześć, to ja muszę już zamawiać Ubera. Czy jestem ubrana? Ja idę w czarnym topie, bo wiecie, you know, like, ona i tak pewnie da mi coś innego do ubrania. Górę. Dobra, Uber. Ej, w ogóle opowiem wam, co wczoraj się stało, bo ja dzisiaj jestem też umówiona na, na paznokcie. Ja odkąd zaczęłam trenować, to jakoś nie dbam o paznokcie. Dobra, więc ja umówiłam się na paznokcie. Ja umówiłam um, się na te paznokcie przedwczoraj. Marcin tam mi pomógł, bo przez jakąś aplikację. I ja ogólnie nagrywałam odcinek, byłam bardzo zmęczona wczoraj, ja poszłam spać, nie wiem, o czwartej czy piątej i wstałam rano na nagrywki i te nagrywki były jakoś czterdzieści minut od mojego domu, więc wsiadłam rano, pojechałam i Uber źle mnie i moich znajomych wysadził. Wysadził nas jakoś pół godziny drogi pieszo przed celem i to było w jakimś lesie. Spacer jest dobry, spacer jest fajny, nie rano, jak jesteś zmęczony, a może nawet rano, jak jesteś zmęczony. W każdym razie problem był taki, że ja dwa dni wcześniej miałam leg day na siłowni, wiecie, nogi robiłam i każdy krok to był dla mnie... Przeszłam te pół godziny rano i przychodzimy do miejsca docelowego na te nagrywki i okazuje się, że tam nikogo nie ma. Dzwonimy tam i e, przepraszamy, pracownik nam wypadł, otwieramy dopiero o czternastej, proszę przyjechać później. Waste of fucking time and energy. Dobra, więc zamówiłam Ubera do domu i chciałam się przespać, bo, bo byłam bardzo zmęczona, ale nie, nie mogłam, nie mogłam, bo, bo miałam paznokcie e, właśnie na powiedzmy tam trzynastą czy coś takiego i nie poszłam, nie poszłam spać, pojechałam na te paznokcie. Wchodzę do tego salonu i ta babka, ja mówię, dzień dobry, ja byłam umówiona na trzynastą piętnaście, a ta pani mówi, no nie, pomyłka, pomyłka, przepraszam. I okazuje się, że ja umówiłam się na dzisiaj, czyli na wtedy jutro. Więc e, dzisiaj idziemy na paznokcie. A, w ogóle tam Wersow przychodzi po mnie, więc może miniemy się z Miss Wersow. Czekajcie, to, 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 to. Kurtkę jaką. Czy ja, powi- ja powinnam coś założyć pod to, ale... <laughs> Jest grudzień, a ja... Nie idę tak. Bo wycisnęłam tutaj w ogóle pryszcza i on, to był taki bolesny pryszcz, to nie był taki zwykły pryszcz, to był jeden z tych bolesnych pryszczy. I Magda zaraz będzie mi tam makijaż walić. Dobra, jesteśmy już u Magdy i będziemy robić make-up. I się wstydzę tutaj nagrywać, to jest dużo ludzi, więc Janek będzie musiał nagrywać i ja tam już raczej nie będę nic gadać. W każdym razie umyliśmy teraz włosy, będę miała taką fryzurę.
Super cute, super cute. Make-up. Janek, wydaje mi się, że my tu będziemy dosyć długo. A miałam na trzynastym paznokcie. Wydaje mi się, że trzy i pół godziny nie zdążymy.
Co, tylko makijaż się robi?
Włosy, makijaż i zdjęcia. No, sesja.
Wow, sesji... Uff.
I want to know you, but I don't know how. 'Cause every time I bump right into you, I get all tongue-tied. Want you to know me, but I'm way too shy. I can't just go around admitting that it's you I like. I wish that I had guts enough to flirt a little, but I'm too scared I'll fail. I wish that I could listen to the voice inside me, a voice that always says, give it a go, don't waste your time, 'cause you're running out. Give it a go and ask around. Only takes
Janek, ja bym chciała mieć takie odrosty proste. Ja dawno nie widziałam się już w takiej odrosty. W sensie ja prostuję sobie, ale ja nie wiem, czemu one tak nie wyglądają.
Bo ja ci jeszcze tak specjalnie prosto, jak suszyłam, widziałaś tam przy, trochę przy nasadzie, rozmęczyłam się, żeby je ukierunkować tak, żeby ci weź, wygładzić jak najbardziej. Tym bardziej, no mówiłaś, że nie lubisz tego, nie?
Już nie masz hełmu.
I nie lubisz tego, więc też... <laughs>
No, ja mam zawsze... Bo jest pomysł na fryzurę, żeby zrobić mi tutaj takie długie warkoczyki, tylko ja mam tutaj krótką grzywkę, więc przed chwilą, jak suszyliśmy włosy, pełno doczepów moich mi wypadło, bo one są już do podciągnięcia i ja po prostu wpleciemy tutaj w te włosy z przodu, żeby, żeby były długie. Zobaczymy, czy to się uda.
I'll fail. I wish that I could listen to the voice inside me, a voice that always says, give it a go, don't waste your time, 'cause you're running out. Give it a go.
Lexy, pokaż się. Wow.
Widziałeś moje antenki miałam.
No wiesz co, żeby zabrać tą grzywkę całą, żeby one były...
Tak, tak. To, to musiałabym wtedy ten, dobra.
Poczekaj, tak? Nie będziesz się nanizywała bardzo?
Nie no, czemu? To jest chwila, momenta, żebyś po prostu miała tak, jak chcesz.
Żeby one były takie większe, te warkocze. Poczekaj, ja tu mam, o.
To poprawka.
No to poprawka z większą ilością włosów.
Szybko poprawka. Tak, będę miała Magdy pieczonki, włosy we włosach. Okej, więc jesteśmy już z Magdą. Magda będzie teraz robić podkład i potem będziemy zacz zaczniemy robić
Tak, ja widzę, że tam się chyba dobrze bawią, wiesz?
<laughs> Słyszę właśnie.
<laughs> A nas tam jeszcze nie ma.
No.
Listen to the voice inside me, a voice that always says, give it a go, don't waste your time, 'cause you're running out. Give it a go and ask around. Only takes one try, yeah. Even If she tells you no, then at least you know. So give it a go, give it a go.
Ale tu jest podobne, więc możemy to odrzucić. Czyli odrzucamy, dobra.
Eee, najlepsze według mnie chyba z tych to chyba jest to, no.
A to?
To albo może to obok.
To? Ale nie wiem, kurczakiem po prostu bardzo zdrowo dzisiaj u nas. Smacznego! Smacznego, smacznego, smacznego!
Czujesz się jak Kardashianka? Jakbyś miała taką chałupę?
Udajmy, że to jest mój dom. Hi guys, witajcie w moim mieszkaniu. Okej, bye.
Zrobimy gotowe cieniowane usta, a później już będzie e, final look, czyli zabieram spineczki, e, przebieramy bluzkę, e, już jest...
Bardzo lubię gotowe cieniowanie. Mega. I możemy też to pokazać z pędzelkiem to cieniowanie, na przykład na ustach, żeby był taki close-up ładny na usta, na cieniowanie.
Nagraj ją, nagraj ją, słuchaj. Nagraj ją, nagraj.
Kierowniczkę, kierowniczkę, kierowniczkę od zdjęć.
Nagraj, kierowniczka od zdjęć.
Dobra, idzie. No nie zawstydzaj się.
To porozmawiajmy o zdjęciach.
Dobrze.
Jest taka ładna, nie? Tak się chowa.
No, no, w ogóle włosy, naprawdę.
No.
Dyson Airwrap.
Włosy.
Polecam.
Um, no, także teraz wracamy już gotowe oczy. Później zrobimy jeszcze zbliżenie na usta, cieniowane i mamy już e, trzecie końcowe.
Super, to jest bardzo ładne to zdjęcie. Ale gotowe oczy to, to zrobimy też zbliżenie na jedno oko chyba.
Wystarczy zbliżenie na jedno oko, ale już, będę, już będzie gotowe jedno i drugie jakby, więc e, będzie można zrobić...
Czy jakiś taki... Okej.
E... O, się wyłamała.
Tak.
No, to może być.
Na bok. I teraz proszę nie mrugaj.
I...
A siedzisz w ogóle...
Nic nie mów teraz, please.
Oho, nic się nie odzywaj. Jest, nie, teraz bez ruchu.
E, robimy jeszcze usta i... To jest chyba koniec, nie? Czy jeszcze?
No i końcowe zdjęcia, no.
No, i końcowe zdjęcia.
Czyli to najważniejsze.
Tak, tak.
<laughs>
I, ale ja odwołuję, odwołuję paznokcie, nie idę na paznokcie, bo e, chcę jechać do domu, nagrać jakieś TikToki. A jakbym pojechała do domu na paznokcie, to wtedy bym od razu na trening i bym musiała to szybko zmywać, więc paznokcie zrobię jutro albo pojutrze. Serio, to jest mój ulubiony chyba makijaż, jaki ja miałam w życiu, no.
Naprawdę? Nie, cudownie.
Naprawdę.
To jeszcze musimy zrobić jakieś inne, bo tak, tak się to rozkręca, słuchaj.
Wow.
To...
Naprawdę.
<laughs> Ja już ci powiedziałam, że możemy zrobić odcinek, jak ty nie będziesz malowała. Jestem ciekawa, co z tego będzie.
No właśnie, ja bym, ale ja bym czuła taką presję, Magda, o.
A ja jestem ciekawa, jak bym wyglądała, wiesz, jeśli chodzi o twoją wizję mojej osoby, mojej twarzy. Bo każdy widzi się inaczej i każdy innego widzi inaczej, wiesz o co chodzi?
Wydaje mi się, no, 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 wydaje mi się, że Ty wyglądasz, jakbyś miała taki prosty make-up, do, w sensie do zrobienia, nie?
Bo ja mam prosty, no.
Więc mi się wydaje, że, że dobrze, żebym dobrze się pomalowała. Słuchajcie, jeśli chcecie taki odcinek, to dajcie znać w komentarzu, to nagramy coś takiego.
Nikt mnie jeszcze nie malował.
O, co za zaszczyt,
Wow!
Przed kamerą, tak, żeby się pokazać, bo oczywiście kilka razy mi się zdarzyło, że ktoś mnie malował, ale to było dawno temu.
damn. O kurde. Mhm. No to ja bym chciała spróbować.
A tak, to nikt mnie nie... Czy nagrać to, pokazać się w ogóle?
Jeszcze...
A!
Nie, brwi ty masz yy,
A, już patrz, już,
No, nie ma
zrobione.
już, już podpisuję.
analizy, nie ma!
Nic ci nie powiem.
Buzieczkę strzeliłaś?
Twoje kreski mogłyby pociąć.
Wow.
O, dziękuję
No, to
Wow.
Magda.
zestaw.
Kurde, no bo ja tam to już rok mam. Najlepsze gąbeczki, serio są bardzo fajne. Oh my gosh, guys, tam siedzi Wersow. Patrzcie to. Moje życie jak film. Kiedy znowu będę nie. Musimy tutaj skończyć odcinek, bo ja teraz jadę do domu nagrać pełno TikToków. Ja się chcę nagrywać, bo
Wersów oglądających to jutro.
she's like famous.
Pozdrawiamy. O.
Luźny vlog. I love you guys so much and see you tomorrow. Bye.